Przychodzi katolicki ksiądz do fryzjera. Gdy ten go ostrzygł, ksiądz pyta.
Ile się należy?
Nic, ojcze, nie pobieramy opłat od katolickich księży.
Mile zaskoczony ksiądz wyszedł. Następnego dnia fryzjer przychodzi do pracy, patrzy, a tam pod drzwiami 12 butelek najlepszego mszalnego wina. Kilka dni później do tego samego fryzjera przychodzi pop. Fryzjer go ostrzygł i pop pyta.
Ile się należy za strzyżenie?
Nic, prawosławnych popów strzyżemy za darmo.
Pop również wyszedł zdumiony bezinteresownością fryzjera. Następnego dnia rano fryzjer przychodzi do pracy, a tam 12 butelek dobrego wschodniego trunku pod drzwiami jego salonu. Kilka dni później do fryzjera przychodzi rabin. Fryzjer go ostrzygł i rabin pyta.
Ile muszę zapłacić?
Nic, czcigodny rabinie, rabinów strzyżemy za darmo.
Rabin, uradowany takim obrotem sprawy, wyszedł. Następnego dnia rano fryzjer przychodzi do pracy. Patrzy, a tam pod drzwiami jego salonu stoi 12 rabinów i czeka na strzyżenie.